W Stalowej Woli odbyło się posiedzenie Komisji Rozwoju Regionalnego Województwa Podkarpackiego. Tematem spotkania, któremu przewodniczyła radna Sejmiku Województwa Podkarpackiego Kamila Piech, były główne założenia polityki rozwoju Stalowej Woli i powiatu stalowowolskiego na tle całego województwa. Nasze miasto, jak zauważono, jest ważnym ośrodkiem gospodarczym, społecznym i kulturalnym w regionie. Wypada bardzo dobrze na tle innych aglomeracji.
Stalowa Wola funkcjonuje dobrze na tle województwa podkarpackiego. Wraz z powiatem zajmują 12. miejsce w zakresie pozyskiwania środków z Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 14-20. To dobra pozycja. To też na pewno motywacja do tego, aby pozyskiwać środki w nowej perspektywie finansowej, która przed nami. Więc myślę, że to sprawi, że Stalowa Wola jeszcze wskoczy tutaj kilka poziomów do góry, bo przed Stalową Wolą nowe wyzwania, nowe plany, bardzo szerokie. Dzisiaj mogliśmy tego posłuchać na Komisji Rozwoju Regionalnego, więc to na pewno motywuje i prezydenta miasta Stalowej Woli, i starostę powiatu stalowowolskiego do tego, żeby takie działania podejmować, mając na względzie możliwość pozyskania środków w nowej perspektywie finansowej.
W Stalowej Woli dynamicznie rozwija się przemysł. Nowe układy komunikacyjne sprawiają, że miasto staje się coraz bardziej dostępne. Dodatkowo realizowane dzięki środkom unijnym i rządowym prospołeczne inwestycje i programy sprawiają, że miasto staje się przyjazne do życia. Jednak aby nadal się rozwijać, Stalowa Wola potrzebuje nowych przestrzeni związanych z infrastrukturą.
Barierą, która ogranicza rozwój miasta, jest przebieg Sanu i zdecydowanie niewystarczająca liczba przepraw przez tą rzekę. Stąd inicjatywa wspólna z prezydentem Stalowej Woli o zgłoszeniu, podjęciu do realizacji takiego zadania w nowym przebiegu drogi wojewódzkiej nr 855. Takiego mostu, który zastąpił lub uzupełniłby tą przeprawę, którą mamy w ciągu ulicy Brandwickiej. Nowa inicjatywa, dosyć odważna, dosyć kosztowna, ale liczymy na jej realizację w ramach programu Mosty dla Regionów.
Jak zaznaczył obecny na spotkaniu prezydent miasta Lucjusz Nadbereżny, Stalowa Wola jest ważnym punktem na mapie inwestycji województwa podkarpackiego.
Przed nami bardzo ważne zadania infrastrukturalne. Bardzo się cieszę, że właśnie tak istotna Komisja Rozwoju Regionalnego Sejmiku Województwa Podkarpackiego, która tworzy właśnie strategię na nowy okres programowania Unii Europejskiej, przyjechała dzisiaj do Stalowej Woli, zapoznała się z naszymi silnymi stronami, ale również oczekiwaniami dotyczącymi przyszłych inwestycji. Jestem przekonany, że one później znajdą się właśnie w strategii, która pozwoli nam skutecznie ubiegać się o dofinansowanie, a naprawdę jest co robić. Stalowa Wola Dzisiaj przeżywa dobry czas dynamicznego rozwoju strefy gospodarczej, ale to tym bardziej nie powinno nas usypiać, nie powinniśmy sobie usiąść i stwierdzić, że już wszystko jest w porządku, tylko tym bardziej jeszcze mocniej pracować, ubiegać się o wszelkie szanse rozwojowe, które są również w programach regionalnych.
Zarząd Województwa Podkarpackiego będzie przeprowadzał konsultacje społeczne, w ramach których zbierane będą uwagi dotyczące strategii rozwoju województwa podkarpackiego, w tym miasta Stalowej Woli.